Nie!
Mojej dziewczyny.
Moja dziewczyna jest dziwką, twoja dziewczyna jest dziwką.
Mojej dziewczyny powiedziałeś. Jestem gejem, Robert. Od tego zacznijmy.
Gratulacje, kurwa, no.
Pedałem jesteś.
Tak.
No dobra. Kto się dodzwoni do studia?
Dzień dobry.
Cześć.
Yy, mogę zadać pytanie do Roberta Pasuta?
Jasne, dawaj.
Yy, mam pytanie do Roberta. Cześć, Robert.
Cześć.
Na początku chciałem życzyć powodzenia w walce, bo ja chodzę do Aligatores i wiem, że tazy nie ćwiczę za bardzo, nie?
No, dzięki.
Więc powodzenia.
No.
I mam do ciebie jedno pytanko, jak możesz mi odpowiedzieć.
Jezu, brzmi jak trochę jak Marcoń.
Jak, jak Natan, nie? Trochę głos.
No, mów, mów.
No, jak to jest być takim ćpunem pierdolonym, że gdy wchodzisz do pokoju, kurwa, to odwracasz maskotki, aby oczami się na ciebie nie patrzyły? Jakie to uczucie ciekawości?
Już wam mówię, już wam mówię i to jest, słuchajcie, dobra lekcja.
No.
Słuchajcie, jak coś bierzecie, to sprawdźcie, co bierzecie.
Ale co ty pierdolisz teraz? Dlaczego ty mówisz, żeby ludzie coś, kurwa, brali i sprawdzali? Dlaczego ty, kurwa, normalizujesz coś takiego?
No bo kurwa, a co ty debilu myślisz, że te pomyślą, o Marcoń napisał na Twitterze, żeby być czystym, to ja nie będę brał. Kurwa, arbitrze jebany moralności. Słuchaj, ludzie biorą...
Jakim arbitrze moralności, ty kurwa tępy ćpunie pierdolony? Powinno się mówić po prostu wprost.
O, no, jest...
Nawet jak kurwa jesteś ćpunem skończonym, to powinieneś gadać, żeby kurwa wcale tego nie brać, a nie żeby sprawdzać, co się bierze, kurwa.
No ty kurwo jebana, ale, ale to tak nie idzie...
Albo pu- Ale kurwa jebana, to mów sobie tak kurwa do swoich kolegów, kurwa, a nie do mnie.
Ale... Dobrze, do, Natanku, dobrze, Natanku, Natanku.
No, z szacunkiem do szefa.
Jakbyś był... Dobrze, Cwelku. Słuchaj, Cwelku, to jest tak...
Cwelem jestem, ale również twoim szefem. Od tego zacznijmy.
Cwelu, szefie, słuchaj, to jest...
O, lepiej.
To jest tak, że jak ktoś chce się naćpać, to nie będzie myślał, co Pasut powiedział, co Marcoń powiedział. I drugim, pierwszym punktem jest takim, nie bierz nic, ale jak ktoś już zdecyduje, kurwa, żeby coś wziąć, to ważne, żeby wiedział, co bierze, ile bierze, skąd bierze, jak się będzie po tym czuł.
To skąd polecasz w takim razie?
I
Poleć od razu Targówek, czy może kurwa na Burakowskiej? Gdzie lepiej ćpać?
no nie wiem, z tobą, no przecież ty też jebałeś na mazowieckim mefedron, więc raczej bym...
Nie, na Mazowieckiej nie waliłem nigdy w życiu mefedronu. W ogóle mefedronu nie waliłem nigdy.
To kokainę waliłeś.
Zdarzało się, po czym wyciągnąłem z tego wnioski, że nawet raz na jakiś czas, jak to robią właśnie twoi kurwa koledzy, bo oni ci powiem ci tak szczerze, jesteś takim, ja dzięki, można powiedzieć, że ty mi uratowałeś trochę życie. Serio. I za to ci mogę szczerze podziękować, bo gdy na ciebie patrzę, to mam totalne odrzucenie od jakichkolwiek używek alkoholu, dlatego od roku, kurwa, można powiedzieć w teorii się nawet nie napiłem ani razu, nie licząc, no nie, przez rok się raz tylko napiłem alkoholu i ci powiem, że jesteś po prostu moją inspiracją do tego, aby nie zrobić ze swojego organizmu i psychiki takiej samodestrukcji, jaką ty zrobiłeś. Bo jak sobie wyobrażam, że będę w...
Słuchaj,
Ile ty masz lat w ogóle?
słuchaj, słuchaj, jak...
trzydzieści... A ile masz lat?
Słuchaj, to jak ty żyjesz, nie? Bo ja, ja, ja jestem w internecie długo, widziałem dużo ludzi.
No.
To jak ty żyjesz, w jakiej kurwa, jakim ty kłamstwie gigantycznym żyjesz, co ty sprzedajesz ludziom, Ty brałeś sterydy, ćpałeś, to jak teraz siebie okłamujesz i innych, jak ty w wieku trzydziestu siedmiu lat będziesz w takiej formie psychicznej, fizycznej jak ja, to będzie jeba...
No dobra. Ale, to, ale mi szyszka bomby nie rozpisuje takiej jak tobie.
Ale poczekaj, to będzie, poczekaj chwilę, to będzie jebany cud, stary, bo ty jesteś, za, ty jesteś troszeczkę mięciu, bardziej miękki ode mnie, zauważyłem. Może troszkę bardziej taki czujący widownię. On ma lepszą czutkę do widowni, ale jest bardziej miękki. Moim zdaniem internet z tego chłopca, którego teraz tak podziwiamy i się cieszymy, że on wyzywa się z tym, tamtym, że on z niego gówno zrobi i jego, tego chłopa nie będzie za paręnaście lat. Oczywiście ja nie życzę mu aż takiego scenariusza, ale jak będziesz w moim, poczekaj, jak będziesz w moim punkcie, w moim wieku, to będzie jakiś jebany cud, że tobie się udało, kurwa, utrzymać na powierzchni ziemi.
A czemu mnie nie będzie?
Przy tym jak trzydzieści siedem.
A ile masz lat? O kurwa, ja pierdolę. Szczerze, wolałbym nie dożyć do trzydziestki niż kurwa być taki jak ty w tym wieku.
I myślę, że mogą się twoje słowa spełnić.
Serio ci mówię. Moim marzeniem jest, abym nie dożył trzydziestki, jeżeli miałbym być taki jak ty.
Myślę, że się mogą spełnić w chuj twoje słowa, nie?
Słuchaj, ty dla mnie, szczerze, szczerze, tylko się nie obraź. Dla mnie jesteś kryptopedofilem.
Okej, co to znaczy, że krypto? Że ty, ja wiem, co to znaczy, wiem.
Kryptopedofil taki, że legalnie, że legalnie?
To znaczy, że ty mówisz, że jestem pedofilem i robisz na tym zasięgi, a nie masz na to dowodów.
Nie. Nie, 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 nie. Daj mi dokończyć. Kryptopedofil to jest dla mnie coś takiego, że ty nie jesteś pedofilem według prawa. No bo mają tam osiemnaście lat, siedemnaście, szesnaście, jest to legalne.
Jakie szesnaście, kurwa?
Ale... <laughs> No kurwa, sorry stary, ale ty myślisz, że jak powiesz dziewczynie na Mazowieckiej czy w klubie, ile masz lat? osiemnaście! To one mają osiemnaście, kurwa, ale nieważne.
Ale tobie chodzi o, o przeprowadzanie wywiadu, no to chyba, kurwa, jak...
Daj mi dokończyć, proszę. E, chodzisz z tymi swoimi, kurwa, eskortkami, dziwkami, kurwa, cały czas, które...
Sam jesteś dziwką, słuchaj, jak moje dziewczyny są dziwką, twoja dziewczyna też...
Moje dziewczyny, jebany Alfons, kurwa.
Twoja dziewczyna też jest dziwką!
A ile masz tych dziewczyn, kurwa? dziesięć, piętnaście, kurwa, agencję prowadzisz? Moje dziewczyny.
Jak moja dziewczyna jest dziwką, twoja dziewczyna jest dziwką.
Moje dziewczyny powiedziałeś.
Twoja dziewczyna też.
A ty masz dziewczyny? Jestem gejem, Robert. Od tego zacznijmy.
Gratulacje, kurwa, no.
Dziękuję. Yy, moje dziewczyny, kurwa, to ile ty masz tych dziewczyn? Bo ja, się, ja nie wiem, czy nawet ty jesteś w związku. Ja tylko wiem, że ty chodzisz, kurwa, z czteroma czy tam pięcioma laskami, dymasz je nawzajem, a mówiąc, że jesteś kryptopedofilem, chodzi mi o to, że ty według prawa nie jesteś pedofilem, ale według ludzi normalnych jesteś pedofilem, ponieważ dla mnie trzydziestosiedmiolatek to nie jest dwudziestolatek, który patrzy się za piętnasto, szesnastolatkami, kurwa, siedemnasto, bo te laski często wyglądają na trochę starsze, ale w głowie widać, że są młodsze.
Według Marconia jestem.
Tylko ty masz, kurwa, chłopie, jesteś w wieku, kurwa, prawie, w sumie, kurwa, mógłbyś być moim ojcem na upartego, chłopie.
No.
Mógłbyś być, kurwa, moim ojcem prawie. I ty, kurwa, patrzysz za dziewczynami, kurwa, które są młodsze ode mnie. Czy ty jesteś popierdolony, szczerze? Czy to jest normalne według ciebie?
Ja myślę, że to jest bardzo zdrowe. No, jeżeli są pełnoletnie, tak jak...
Tak. I kurwisz i ześmacasz, kurwa, akurat Polki, Polki w dziewięćdziesięciu procentach to kurwy.
Jeżeli... Boże, zamknij. O, co? Jeżeli...
Nie oszukujmy się, w dziewięćdziesięciu procentach to są kurwy. No.
No właśnie, ty sobie budujesz wizerunek na obrzucaniu wszystkich kurwami i pedofilami, ja...
Nie, stwierdzam fakt, Robert. dziesięć procent kobiet w Polsce moim zdaniem to są cuda, na które trzeba uważać, no ale wychodzisz na miasto w Warszawce, widzisz te kurwiszony na Mazowieckiej i w klubach i dla mnie to jest kurwa.
A... No to ty jesteś jebaną kurwą, bo to są normalne dziewczyny, co sobie kur...
No kurwa. Normalne dziewczyny to idą w wieku, kurwa, osiemnastu lat się uchlać i W klubie, kurwa, ciągnąć mefedron z twojego fiuta, to są normalne dziewczyny, kurwa.
Co sobie impre... Słuchaj, śmieciu, w Jebany śmie... O tak, ja nie ćpam, ja nie ćpam nigdy z nikim. Jebany śmieciu, se, bu se budujesz wizerunek, wpisał sobie Sigma w internecie, definicja Sigmy i sobie buduje wizerunek jebanego Sigmy.
Jak nie pan Już, kurwa, byłeś, byłeś, kurwa, z Szymkiem. I jak?
I między innymi, kurwa, obraża wszystkich, kurwa. Między innymi kobiety wyzywa od kurew i tak dalej. Po co jakieś historie o jakimś ćpaniu?
Jeżeli kobieta nie zachowuje jak kurwa, to jest dla mnie zwykłą kurwą. Chyba proste, nie?
Ale kim jest, kurwa, jebana kurwo?
Dla mnie kurwa to jest kobieta, które, która się nie szanuje, która ma powyżej trzech partnerów seksualnych, kurwa, nawet w starszym wieku i która idzie do klubu się puścić, kurwa, bo do klubu nie chodzi się, kurwa, tańczyć. Może, kurwa, w naiwniaki w to uwierzą, że moja dziewczyna idzie z koleżankami się wytańczyć. Ja pierdolę. Co to w ogóle, kurwa, jest? Kto wierzy w takie kłamstwa? A ty...
Czyli czekaj, ty swojej dziewczyny, ty swojej dziewczyny nie puszczasz do klubu.
Nie mam dziewczyny, jestem gejem, a jeżeli miałbym...
Nie pierdol, bo masz dziewczynę. No mów, no poprzednią zdradziłeś, nie udało się, a co jest z tą?
Masz dowody, że zdradziłem jakąś dziewczynę, bo ja nie byłem, kurwa, w związku przedtem, ty kurwa pajacu jebany.
Nigdy nie byłeś w związku, tak? Bo słyszałem, że byłeś, kurwa, w dwóch związkach już.
Nie byłem wtedy w związku, kiedy Boxdel powiedział, że zdradziłem dziewczynę. Nie byłem w żadnym związku.
A teraz masz dziewczynę, kłamco czy nie? Bo ja nie kłamię przynajmniej.
Jestem gejem, już powiedziałem na programie Cloud.
Ale możesz być gejem i być w związku z dziewczyną.
Okej, mój chłopak, mój chłopak nie chodzi do klubu. Mój chłopak nie pije alkoholu, nie chodzi do klubu, nie imprezuje, ponieważ znalazłem chłopaka, który ma do siebie szacunek.
Nie puszcz.
Od zawsze miał i ma. I był prawdziwy.
Albo się ciebie boi i jest twoim niewolnikiem, po prostu i podnóżkiem.
Ale dlaczego niewolnikiem? Słuchaj, stary, ja kiedy szukam sobie part...
No jak ty, kurwa, komuś zabraniasz dorosłemu gdzieś iść?
Okej, załóżmy, że jestem hetero. Dobra, słuchaj, załóżmy, że jestem hetero, okej? Jeżeli szukam partnerki, to ja, broń Boże, nie wchodzę w związek i potem nie daję zakazów. Broń Boże, ja po prostu szukam partnerki, która nie robi rzeczy, które mi nie odpowiadają. Jeżeli... Z...
Chuj, chcecie, to sobie siedźcie, grajcie w puzzle, ale to nie jest tak, że wy jesteście zajebiści, a wszyscy to kurwy. Chyba...
Ale ja nie twierdzę, kurwa, że dla mnie każdy może robić, co chce. Dla mnie po prostu kobieta, która wychodzi na Mazowiecką się uchlać i puścić się, kurwa, w kiblu z kimś, bo przygoda, hej ho, idę się zeszmacić, haha, to dla mnie zwykła kurwa.
Wiesz co, jak znam te dziewczyny, to one mają tak wyjebane w ciebie, że możesz se gadać.
Ja pierdolę.
I słyszałyście, słyszałyście dziewczyny?
Sram na to, kurwa, czy mają wyjebane, czy nie. Cieszy mnie to.
Wszyscy są kurwy, wszyscy i tyle. Natan tak powiedział.
Nie, dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent i dlatego szanujcie, kurwa, chłopaki, czy tam dziewczyny, dziesięć procent, kurwa, normalności w tym społeczeństwie, bo właśnie przez takich degeneratów jak Pasut to wszystko, kurwa, wymija. Gość, kurwa, na swojej popularności, stary jebany dziad, kurwa, szuka naiwnych lasek, z którymi robi, kurwa, wywiady, zeszmaca je, kurwa, totalnie,
A ty co, a ty jak? A ty jak swoją popularność wykorzystujesz, kurwa, bohaterze jebany, żeby zarabiać, kurwa, na wyz...
jebiąc takich zjebów jak ty, jak, kurwa, pseudoprawilniaki i magikali, kurwa.
Na... No właśnie, kurwa, na wyzywaniu od cweli pedofilii, o obrażaniu dziewczyn, kurwa, wjeżdżaniu na rodzinę.
Nie, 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 powiedziałem, że jesteś kryptopedofilem.
Zajebiście, no to jest wykorzystywanie popularności.
Ale, ale czekaj, ale czekaj, czekaj, wchodzę na...
Ty jesteś supermanem prawdziwym, kurwo jebana. Sama, sama mówisz, że zrobiłabyś wszystko, zrobiłabyś wszystko dla pieniędzy.
Nie, ja, ja jestem Batmanem.
I to mówisz, kurwa, otwarcie.
Tak, nie wszystko, nie wszystko.
Przez chwilę cię Przez chwilę cię poszanowałem, mówię, jebana się przyznała, ale po chuj, po chuj dalej zgrywać bohatera po takich słowach, to przecież po takich słowach to już chuj, to już jest freak fighter, on jest freakiem, wiesz co chodzi?
Zrobiłem Bardzo dużo dawki. Ale, ale
I na chuj znowu tę pelerynkę. Jak można być frajerem i się tej kurwie łapać na ten numer? Ja nie wiem, jak na tę jego pelerynkę.
nie siedziałem w więzieniu. Nie jestem frajerem.
Jak można być głupcem, który się łapie na te twoje numery, kurwo?
O, lepiej.
Dobra.
Ale jakie numery? Ja po prostu mówię to, co kurwa ludzie nie powiedzą wprost, kurwa. Ja mówię...
Nie, ty mówisz to, co się mówi w amerykańskim internecie, Sigma, Sigma, Sigma.
Nie oglądam amerykańskiego internetu, bo nie umiem angielskiego, cwelu. Od tego zacznijmy.
Jaki miałeś wizerunek, a nie mów tak brzydko, jaki miałeś wizerunek przed tym, no?
Okej, cwelu. No jaki, kurwa? W chuju to mam, stary. Ja nie dbam o swój wizerunek, nie dbam o swój P R, kurwa.
Stary, przepraszałeś fagatę, ty cipo miękka, no.
Stary, miałem kur... Jak przepraszałem Fagatę?
No przeprosiłeś ją, się obraziłem, bo się ją przepraszałeś.
To cofnij się, kurwa, właśnie, właśnie to są właśnie... Chłopie, kurwa, co ty pierdolisz, ćpunie pierdolony?
Panowie, e, Natan,
I co, według ciebie...
O, ćpunie, u, ćpunie. Stary, ja sam mówię, że ćpam.
Dobra, przypierdol sobie, kurwa, jak wczoraj, to ci przejdzie, kurwa, bo waliłeś, kurwa, krew.
O, zdenerwował się Natanek. Yy.
Nie, nie jestem zdenerwowany, ale wracając, kurwa, jeszcze powiem jedno, bo ty mówisz, że, kurwa, wyzywam rodzinę, bo co, bo magicznego, kurwa, matkę pocisnąłem, Gochę, Menelicy, Niedźwiedzicę od, kurwa, szlaufów, które, kurwa, uchlewa się i oddaje do bidula, kurwa, dziecko, które, kurwa, bije, kurwa, psa, które bije, kurwa, swojego męża, gdzie porzucają go, kurwa, na streamy, gdzie ubijają się na live'ach i srają spodnie, gdzie całuje się z synem matka. To jest, kurwa, kobieta, która zasługuje na szacunek według ciebie?
Słuchaj, chcę, żeby się sprzeda...
Powiedz szczerze, to jest kobieta, czy to jest kobieta, która zasługuje na szacunek według ciebie?
Chcę, żeby się sprzeda... Chcę, żeby się sprzedała ta gala, więc dałem mu to powiedzieć. Wiem, że to jest dobre tylko.
ja mam propozycję, żebyśmy nie rozmawiali akurat o osobach, których nie ma Natan. Natomiast ja, ja na koniec, bo nie mają możliwości, a ja ci powiem dlaczego, dlatego, że nie mają od, możliwości, żeby odpowiedzieć.
Ale dlaczego, kurwa? Jakieś są znów, znów blokady dymów, jak wtedy?
Ja mam do ciebie pytanie, ja, ma, ja mam do ciebie pytanie.
Okej, to szacun.
E, powiedziałeś, że jesteś gejem, bo to zależy jak od dnia.
No. Tak.
Zauważ,
Jestem pedałem dzisiaj.
pedałem jesteś. No dobra.
Tak.
Jaka, jaka jest szansa, żebyś był z kolejnym, za chwilę wchodzi tutaj Tazi w kolejnym panelu, jaka jest szansa, żebyście razem byli, bo widziałem, że
Tak, to jest ziom jak chuj.
O, już się zwaflowali, kurwa, dwa
grzeje.
Nie, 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 słuchaj, e, Tazy jest hetero, więc nawet go nie atakuję moimi podtekstami seksualnymi, ale jeżeli Tazy byłby gejem, to myślę, że stworzylibyśmy dobrą parę.
zjeby. A to szansa jest, bo on tam lubi drzwi otwarte mieć.
Aha, dobre, dobre, dobre.
<laughs> Dobre, dobre, dobra, ty idź, kurwa, się wyzywać, kurwa, z Załęckim, kurwo.
Fajne, śmieszne. To jest kurwa lepsze niż właśnie twoje siedzenie kurwa dla siedmiu tysięcy osób.
I Natan...
Chłopie, kurwa, ja zrobiłem le lepsze zasięgi, lepsze zasięgi Załęcki zrobiłem niż kurwa Fame na Narodowym.
Dobra, wypierdalaj robić ka... Wypierdalaj robić kanał freak, dobra. I zasięgi robić, kurwo, na kanale, na którym cię nie ma, kurwa, wypierdalaj.
Słuchaj, słuchaj, bo jeszcze jest wa- ważna kwestia pupilku kurwa Andrzeja. Andrzej wyleciał z fejmu i powiedz, jak tam twoje waleczki? Na wypożyczenie musiałeś pójść, bo ci nie chcą kurwa fejmu?
O, ale na chuj ty, kurwa, na chuj ty wy, wy naświetlasz kogoś, kto nie chce być naświetlany.
Ale co? Ale, po, ale powiedz, czy byłeś pupilkiem Andrzeja, czy nie? Czy możesz potoczyć?
Tak, byłem, kurwa, jego pieskiem, chodziłem na smyczy i robiłem sztuczki, kurwo.
Brawo! W końcu Robert jest szczery z nami!
Ale ty nie rozumiesz, że ty jesteś pupilkiem wszystkich federacji, jesteś, oni cię teraz wycisną, stary, do zera, ty se zarobisz, a z mózgu będziesz miał gówno i jeszcze ci najebią na ulicy.
Brawo!
Tego też ci nie życzę, ale też...
Co? Najebie mi na ulicy?
Dobrze, panowie,
Myśl, myślę, że może się w końcu tak wydarzyć. Ja ci nie, nie życzę
panowie,
Nie,
tego.
do brzegu, do brzegu, do
proszę!
Nie boisz się, co?
brzegu.
Taki jesteś odważny.
Nie, boję się, ja dlatego, dla, dlatego chodzę podpięty cały czas, wiesz, pod klamką.
Ty kurwa, pod klamką to ty klękasz przy, sto, przy drzwiach jak laskę rożką.
W kolana będę strzelał. Nie, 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 nie jestem twoją dziwką, jak te, które mieszkają z tobą.
Dobrze, Natan, Natan,
Twoja
Śmieciu.
e, musimy, musimy, Robert, musimy przechodzić do drugiego
dziwka, ty też masz dziwkę w domu.
Nie mieszkam, kurwa, z twoją rodziną, żebyś tak do mnie mówił.
panelu i tak troszkę przedłużyliśmy. E, dwadzieścia trzydzieści minut, a jest
Twoja stara, tak.
Nie, twoja.
pięćdziesiąt. E, będziecie mogli jeszcze porozmawiać nieraz.
Pozdrawiam.
Dzięki za telefon, Natan.
Dzięki, jebać was, ćpuny.
Jebać, jebać cię, kurwo, kłamco.
Trzymaj się, na razie. No i elegancko.
Wchodzę na zawsze, wychodzę na chwilę, ha. Miałem być numerem jeden, może za trzy lata, może za raz, dwa. Late night session, robię numery na raz, raz, dwa. Bez kartoteki, przejmuję.